Hej, hej, cześć moi drodzy, z tej strony Commander Space Empiria i witam was serdecznie w kolejnym gameplayu z Elite Dangerous. Dzisiaj będziemy wyciągali piratów z systemu Lung. No i tutaj ci piraci w związku z tą oto misją dla floty federacyjnej 9 piratów trzeba zlikwidować i tutaj no, do tej pory jednego mi się udało namierzyć. To w poprzednim odcinku widzieliście te moje zmagania. No i w tym będziemy to kontynuowali, no bo co tutaj więcej? Tutaj mamy Vulture'a, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No, Vulture nie jest taki łatwy. Ten jest kompetent. Dobra, wyłączymy kamerkę, żeby was nie rozpraszała. A ja się przygotuję do przejęcia tego statku. Mamy jeden celenbank, więc być może trzeba będzie tutaj zwiewać. No ale cóż, zobaczymy. Zaczynamy akcję. No cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ważne, żeby ta na tyle długo trwała, żeby tu mi ktoś może pomógł z policji. Dobra. Dobra, gdzie jest ten nasz koleżka? Musimy go znaleźć najpierw. Dobra, może całą wstecz damy i do góry silniczki. Jest tutaj. No dobra, bierzemy go, bo nie ma co. Spróbujemy za niego się schować, jak się uda. Trzymać go tutaj. O, tak, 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 dobra. Ciągnij, ciągnij, cholerka. On się niestety odwrócił. Dobra, spróbujemy go potraktować jeszcze z działka trochę. Trochę teraz z laserka. Dobra, działko. A, za daleko jest. O, prawie tutaj niedużo
Koniec.
mu ubyło. O, dobra, ktoś wleciał. Mam nadzieję, że sprzymierzeńcy.
Tak.
To było głupie, bo to za daleko byłem od niego. A zobaczymy z działka, czego trochę dostaję. Dobra, chyba odpalimy Celen ostatnią. Myślę, że to jest dobry moment. No, nie wiem, czy się tutaj nie trzeba będzie... Dobra, na razie jest dobrze, tylko niech no załaduje w końcu tą broń. O. Dobra, chyba się uda, bo tamci jeszcze mi trochę pomogą. Dobra, gazu, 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 żeby on nie zwiał. Nie, chyba nie zwieje. Dobrze. Yeah. Uuu, udało się. Dobra, chowamy. To już mamy drugiego. O, nie to. To. Muszę poczekać, aż się tutaj naładuje. O, dobra. Co za emocje, co za emocje. No nie ma to jak walka w Elite Dangerous, naprawdę. No jest zawsze, kurczę, pasjonująca. <laughs> Okej, to mi się podoba. Podobało mi się, naprawdę. To mi się podobało tutaj, że to się udało wszystko zrobić. Tutaj jest cel tej misji jest podany, oczywiście tam Bedrong 3, więc tam są kilka pytonów, Fer de Lance, <laughs> także wiecie, to pieśń przyszłości. O! Scout, dobra, to koleżko będziesz mój, już tutaj lecę. Już lecę, lecę. Uuu. Hej, trochę kawy. No. Zbliżamy się. Wyłączę kamera się, żeby was nie rozpraszała, bo zaczynamy eksterminację piratów, łajdaków, zbójców. Będą moi przełożeni zadowoleni. Będą zadowoleni, dobra. Teraz pytanie, czy on ma na mnie ochotę. On jest kompetent, ale spróbujemy go ładnie. No, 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 no. Außer Reichweite, bo on jest co? No, tyłem jest. Tylko że kurczę ucieka, on się oddalił. Dobra, musimy go troszkę dopaść.
O, dobra, teraz będzie. O! Yeah. Ten przechwytywacz jest bardzo słabiutki, ten co mam założony. Więc muszę bardzo blisko podlecieć niestety, stąd też moja radocha. No i teraz... Dobra. Możemy go te skanerkiem najpierw przeskanować. Nie zaczął jeszcze walczyć. Ten T-skaner, do czego on służy? On służy do tego, żeby więcej na nim jakby dostać kredytów. W przypadku, nie zawsze to się tak kończy, to tylko w przypadku, jeżeli po prostu, dobra, no, widzę, że w innych systemach jest też poszukiwany, nie tylko w tym, to dostajemy całą wypłatę. No, ten jest naprawdę łatwym celem będzie, z tego co widzę. Myślałem, że na zderzenie tutaj poszedł. Dobra, przełączymy się na... Żeby on tu za daleko nam nie odleciał. Bo... Dobra, i teraz... Dobra, to musimy włączyć trochę w broń. Tak, on już próbuje uciec. Ale teraz jestem przygotowany po prostu na to. Ha, ha, ha. Juuu, drugi pirat, trzeci pirat. Kurde, jestem mistrzem. No, dobra. Lecimy dalej. No, wyskakuj. Niewozmożno wypełniać. Niewozmożnie. Niewozmożnie. A teraz wazmożnie? No, na pewno już teraz. Ja. Co ja czegoś nie... Ten nie schowałem? Teraz zobaczmy moduły. No przecież powinno być Nie, to miałem. Frame shift antrip na dwójkę dać. O.
Co tu się dzieje teraz z tymi wszystkimi? Co my mamy tu? Energy Fertiler jest w ogóle na czwórce. Ma być na dwójce. Czekajcie, mi się powyłączało pełno? To musi być na dwójce. Treibstoffsammler 3. Dobra, teraz chyba po... Okej, zaraz powinno działać. Ja cię kręcę. Koniecznie nowy silnik. Koniecznie nową elektrownię muszę... Teraz to mamy coś wysunięte. Nie to. Dobra, no teraz mam nadzieję, że jest no w końcu. Dobra, chowamy. Mamy 10 minut nagrania, z czego większość to walka, więc nie jest źle. Dobra, Howler. O, był i się zmył. O nie, jest Howlerek. Dobra, zobaczmy. Howler jest dobrym celem. Gesucht. Nie jest celem misji, ale jest Gesucht, więc czemu nie? Możemy go ściągnąć. To jest dobry system, ten, gdzie jestem teraz. Ja tu chyba sobie przylecę potem też, jak będę robił misję dla Zacharego Hudsona. Bo wydaje mi się, że to jest system Iceling Dual, bo tu widziałem jej statki strażnicze. Dobra, zróbmy sobie skanerek. No, niestety. Tu się zakończy twoja kariera, przynajmniej na jakiś czas. Dobra, teraz działka. Cel unicztozyny? Jakoś tak. No, niewozmożna. To już pierwsze słowo. Cel to drugie słowo, a to nie pamiętam, jak to było. Dobra, chowamy. Teraz powinniśmy stąd wylecieć, mam nadzieję. Czemu ja znowu fajerwerk wypuściłem? Dobra, lecimy na następny.
Ja spróbuję już pirata znaleźć. Cel misji, może się uda. Asp. Dobra. Aspik. Aspik. Może być. Liliana Pantoja. Neuling. Gesucht. Mission Ziel. No to wymarzona po prostu ofiara. Leci na mnie, więc zaraz ją tutaj wymanewrować trzeba troszkę. No, trzeba za nią się ustawić jakoś, tak. Fajnie. Dobra, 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 dobra. No, teraz do góry dzióbek. Kręci się tutaj. Znowu leci za mnie. Zobaczymy, może ją dam jej się wyprze. Nie. Jest już. No i linki to raczej nie latają tak, że wyciągają. To jest raczej kompetent. Nawet nie wiem, czy na pokładzie ma taką wyciągarkę. No, chodź, chodź.
Нарушено.
Dobra. Tutaj to chyba nie będę skanował, bo to wydaje mi się, że to ona nie za bardzo
Обнаружено сканирование. Ресурс силовой установки исчерпан.
ma kary, nie za dużo tych. No dobra. Okej, będzie próbować atakować, ale no spróbujemy ją utrzymać tutaj.
Щиты цели отключены.
No, tego już nie wytrzyma.
Груз цели сброшен.
Dobra.
Уничтожена.
Ju. Okej, ta nie była trudna, bo to był... No, troszkę mi tutaj tarcz też próbowała ściągnąć.
Идет зарядка ракеты.
Dobra, ile mamy? Transakcja.
4.
Kurde, nie zdążyłem. 4 chyba, nie? 4 dopiero. Jeszcze spojrzę raz, jak to wygląda. 4 z 9. Dobra, Kursk.
Dobra. Kursk może być. Bierzemy go. Hinter das Ziel. Ok, to musimy za niego zalecieć. On mnie też jest kompetent, więc będzie pewnie ze mną tutaj. No nie wiem, czy on będzie mnie wyprzedzał. Nie. Dobra, tego zeskanujemy sobie. Tylko czekajcie, zróbmy tak.
Обнаружено сканирование. Ресурс силовой установки исчерпан.
Będzie atakował. Też te tarczy nie ma takich słabych wcale. No tutaj jest daleko, to możemy go trochę osłabić tym, jak go trafimy. Dobra, teraz lasery. Dobra. O kurczę. Oj, oj. Też mi ściągnął. Ale myślę, że go pokonam. Dobra. Muszę te lepsze tarcze założyć, bo to jest trochę kiepsko. Dobra, pojedziemy za nim. Teraz do góry. Dobra, mamy tarczę.
Обнаружена зарядка FSD.
No okej, on próbuje chyba uciec.
Щиты цели включены.
Czy niedobrze. Dobra, będziemy za nim gnać, no nie ma rady.
Щиты цели отключены.
Shit, spierdzielił. Mordę jeża. A, niech... Aha.
Идет зарядка FSD.
No kurde, nie zdążyłem go rozpierdzielić, a mi ściągnął trochę pancerza niestety. To już gorzej teraz będzie w walce. Musiał się naprawić tutaj trochę gdzieś najpierw. Szczerze mówiąc. Chyba że znajdziemy jakiś łatwiejszy statek. No może ten Type 6 też jest jakiś pirat? Nie, to jest transport federalny. Orka to nie sprawdzam. Eagle to jest prawdopodobnie policja, bo oni takimi statkami lubią latać. No widzicie, Allianz Vollstrecker. Gesucht, Edmund Mahon. No dobra, to możemy go wziąć. To jest właśnie policja przymierza. Więc jeśli to jest system kontrolny, to bym dostawał jakieś punkty tutaj w związku z tym. Sam jestem ciekawy, trzeba by było zobaczyć potem. Ale dla rozrywki można go rozwalić. No to jest Eagle, więc mam nadzieję, że damy radę. Trochę tu jeszcze trzeba w tym moim statku parę rzeczy poprawić. Przede wszystkim ten rozdzielacz energii, nie? Musi być o wiele lepszy, bo kurczę, mocy brakuje.
Обнаружено сканирование. Ресурс силовой установки исчерпан. Под атакой. Щиты цели отключены.
No widzicie, te Eagle to one nie są zbyt odporne. Jak już stracą tarczę, to jest też informacja dla kogoś, kto tym Eaglem lata sobie, nie? Że tarcze mają w miarę mocne, jak na takie małe statki.
Готов к включению.
Dobra. Startujemy, lecimy, walczymy, likwidujemy. Albo nas likwidują, zobaczymy. Szukamy jakiegoś tutaj celu jeszcze. Kobra. Może być, uważam osobiście. Zobaczmy jeszcze ją bliżej. O, to jest agent. To był agent Sidewinder. Zobaczmy. O, jeszcze nie zdążyłeś tutaj jakiś przestępstw zrobić niestety. Być może ma, ale trzeba by go zeskanować. Ale tu widzę, że jest zauba, więc nie ma co go wyciągać w ogóle. Bo ja nie chcę być tu gesucht w tym systemie, bo sporo jest policji. No i kurczę, na razie nikogo nie widać. Nie ma nowych żadnych tych kontaktów. Więc poczekać trzeba. O, właśnie, to w międzyczasie zobaczmy sobie. Nie, nie mamy. Bo to chyba nie jest... A, zaraz, CR. A tu? Iceling Dual. Nie. Wiecie co, nie dostaję to ze względu, bo to nie jest system kontrolny, tylko dołączony, Erschlossene System po prostu. Z tego względu tutaj nie trzeba, tu nie będę leciał, bo to mówię, to trzeba zrobić w systemie kontrolnym, żeby otrzymać te punkty. I trzeba ściągać właśnie te statki, które są tam zaznaczone, nie? Które na przykład w przypadku tej Aisling, Felicia Winter, no Felicia Winters to nie, ale Aisling Dual nie. Jak ona się nazywała ta, kurczę, ta cesarzowa Imperium, cesarz, ona się cesarzem tytułuje, nie wiem, wyleciało mi z głowy. Bo Aisling to tutaj lata. No nie, nie będę teraz już się nią zajmował, poszukam celów, tym bardziej, że mamy ostatnie 5 minut nagrania. Zobaczmy tu.
O, uciekł. Type 6 to raczej nie. Pytona nie ściągam. No, uciekaj słońce. Vipera, zobaczmy tego Vipera. Raczej to nie jest pirat, ale piraci to latają kobrami. No, policja Federal Gunship. Wow. Jeżeli byłby Neuling, no to powiedzmy. Ale to jest Skate Sinclair i zobaczymy. Nie, to jest z jakiejś innej frakcji. Anakondy nie ruszam. To jest Patreus. Też tutaj i Patreus lata nawet. Denton Patreus. Wszyscy tylko nie tych, których mam ściągnąć. Na razie nie ma żadnych. A tutaj ci... Nie, to jest agent federalny. Imperial Courier. Ostatnio z nim chyba walczyłem, a może to był Clipper? Kurde, Geschwader, niedobrze. To jest kompetent w dodatku. Jest ich aż trzech. Shit. Imperial Courier. Czyli trzy kuriery tutaj są. Ale to jest chyba za ostre, wydaje mi się, nie? Że to jest za... Że tutaj im nie dam rady, nie? Że trzeba będzie zwiewać. Chociaż kurier to jest ten słabszy. Kurier to jest ten taki mniejszy statek. No ale są kompetentni, w dodatku jest ich aż trzech. To kurczę, no nie wiem, jak to wyjdzie.
Ресурс силовой установки исчерпан.
Dobra, spróbujemy chociaż jednego załatwić. Może wyjdzie nam to. Jak nie, to uciekniemy po prostu.
Dobra, wydaje mi się, że trzeba zwiewać, wiecie?
Идет зарядка FSD.
Nie, że jest ich za dużo. O, zobaczcie, co się dzieje.
2, 1.
No. To była bardzo dobra decyzja. I tąże decyzją, właśnie bardzo dobrą, moim zdaniem, kończymy dzisiejszy stream, dzisiejszy odcinek. To nie jest stream, ja nie streamuję na razie. I polecimy sobie na stację tutaj, Grimlock Camp. To jest stacja na pewno? Dziwnie to wygląda. Hopkins Landing, to tutaj polećmy sobie. Naprawić się, uzupełnić shield cellen, bo już mamy prawie 30 minutę nagrania. I w następnym odcinku pewnie będziemy dalej sobie tutaj te pasjonujące rozgrywki toczyć. I zobaczymy, może już się uda wtedy zrobić tą rangę. Także ja się z wami żegnam. Hej, hej, cześć.